Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z Pokemon Gold. I dzisiaj pójdziemy w dalszą część tutaj, tak żeby zdobyć jakąś odznakę, żeby móc dalej tutaj podróżować, żeby coś w ogóle tutaj osiągnąć. Czy może coś dostaniemy od kogoś? Nope. Nie mam żadnych tam coinów. Jest tutaj następny jakiś budyneczek. Aha, tutaj się gra, dobra. Okej, nie będę tutaj próbował. Ale całkiem inaczej wyglądają te mieściny, niż kiedyś. O kurde, nie chciałem tutaj wchodzić, no ale dobra, muszę. Nie, to jest tu. Tu nikogo nie ma. Tu jest jakiś chłop, tutaj gra, kurde, Pokemony. Tutaj zaś do góry. Z tego co pamiętam, to właśnie tamtędy będzie trzeba jakoś przejść. Aha, tutaj. Jakoś tam przejdziemy. Chwilę. O właśnie, tędy. I tu są sekretne drzwi. Co za nimi? O, jakiś chłop. Po jakiemu on tu hebrajsku mówi? Tego nie verstehen. Aha, TM3. Dobra, jakiś TM dostaliśmy. Dobra, wyjdźmy stąd. Tu ogólnie powinny być jakieś pokebole, ale wie co, ja wstąpię tutaj do tego Pokecenter.
Widział ktoś tutaj ten? Gym? Mógł w wodzie. A tu jest gym. O, pięknie. Tylko tak, żeby do niego się dostać, to oczywiście trzeba będzie zniszczyć tutaj krzaczek. I z tego co pamiętam, to właśnie tutaj chyba był roślinny był trener. O. O kurde, dobra. Ogień, ty możesz sobie trochę tutaj podtrenować. Dobra, przełożymy może ognia na początek, bo on ma jednak te ciosy takie mocne. Ja chciałbym, żeby miał te 50 level. No szybko tutaj lecimy. Ogień chce się nauczyć Swift. Czy chcesz usunąć jeden? Tak. Który atak? Tak, chcę przerwać. Okej, następny. Ale easy. One są. No jak egzekutor. Dobra, idziemy od razu na tą babkę. Tangela. O. Ciekawe Pokemony. Ale mamy winera. Rainbow. Dobra, niby teraz możemy używać dopiero roweru. I tak szczerze, po co mi rower, gdzie ja mogę biegać? Dobra, ja bym się tylko uleczył w tym momencie. Pocket Center. I poszedł dalej. A dobra, może być 5 razy nawet podleczony. Wiem, że trochę na speedzie lecę. Ale gdzie my jesteśmy? To nie to.
Niech mi tutaj sowa pokaże. Czyli możemy praktycznie w dół polecieć. I przelecimy tutaj. Tu chyba gyma nie było, co nie? Nie, z tego co ja wiem, to nie. Bo przeszliśmy całą wioskę. A tutaj były te wodne Pokemony. Dobra, to może jak tutaj są wodne Pokemony, to zmieńmy sobie tak. O. A żeby coś Pokemon elektryczny porobił. O serio bym z miłą chęcią sobie powalczył. I trochę tutaj wbił expa. To tutaj będzie w tym domeczku. Master Road? Ultra Road. O. No to chodź tutaj. Na 30 levelze to nawet trochę expa dostajemy. A co to jest? Kalcium. Ja nie chcę. To jest wzmocnienie niby. O, widzę tutaj dwóch. Pięknie. No i easy. No, trochę tych walk mamy. Jezu, same Pikachu ma? Dobra, może zmienimy sobie na najniższy level. Fire Swipe. O, to może się przydać.
Dobra. Może będzie trochę lepiej. Mogę tędy przejść? Tak, mogę. Ajajaj. Chłop mi tutaj stoi na drodze, więc... Taki Lipton. No ale tędy przejdziemy. Ślepa uliczka na stówę. A nie mam. Oho, no to Thunderwave. Też nie mam? O kurde. Dobra, Sudowoodo. No i 42. Slowkick w 58 levelu. No ale to masakrycznie już. Jak taki level ma chłop. Zmienimy sobie Pokemona właśnie na Red. No i GG. Coraz więcej tutaj tych przejść. Dobra. O, Bulbazaur. O, wszystkie trzy startery. Dobra, jakieś tam mam. Zatrucie jedynie zginę.
A, kiepskie Pokemony. Nie miałem znaleźć. A przed chwilą miałem ją, co nie? No i pięknie. Aha, to jest omijanie tych roślinnych. O kurde. Ogień. Emberem. No i na hita lecą. No nawet są tacy niektórzy w miarę rozgarnięci. Kolejny. Easy. Już mam 48 level. Elektrody. Magneton. No i GG. Dobra, to jesteśmy już w kolejnym mieście, więc tutaj zakończymy. I widzimy się już w kolejnym odcinku, więc to było na tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia. Bye bye.